Czyli tu jeszcze odsłonię, bo zostało mi trzydzieści osiem procent do nagrania baterii i chcę wyrobić z tym wszystkim. Czemu panikujesz? Nie panikuj! Dusia! Nie, nie panikuj, no! <laughs> Nie wolno panikować, kiedy ja panikuję. No! Ups! Działamy. Czyli mikrofon nie działa. Halo, halo, odbiór nie działa. Nie panikuj mi tutaj.
Dobra, zrobię zdjęcia takie na zapas sobie porobię zdjęcia.
Mikrofon działa. W sensie działa teraz. Pyk, działa. Uff. Gotowi jesteśmy. W tym nie nagrywałem jeszcze. W tym nagrywałem, to trzeba schować. Ty wiesz, że to zostaje. <laughs> Serio?
Nie, bo jestem bez makijażu.
<laughs> Nieważne. To zostaje. E, dobra. Witam serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku z Pokemon Go. I tak, dzisiaj kolejny mecz z P V P. Tym razem będzie troszeczkę inny team, jednakże jeden Pokémon zostaje niezmienny. Mimo wszystko, chociaż czekaj, niezmienny? W tym teamie nie, nie. Wszystkie Pokémony będą do wymiany, ewentualnie jeden, który był wcześniej w tym teamie. Jednak y, M M R na wysokości prawie dwa tysiące trzysta punktów, więc bardzo wysoko. Chyba w top, nie w topce, żeby wbić to, to w topki w tej chwili trzeba mieć dwa tysiące czterysta ileś punktów. Także jeszcze pod progiem y, tutaj top pięćset graczy. W każdym razie tutaj nasz gracz wykorzystuje prawie taki team jak mój, aczkolwiek troszeczkę inny. Mam nowy team w każdym razie, też wam przedstawię, ale to w następnym tygodniu. W sensie w tym tygodniu, kiedy to oglądacie, bo już jest poniedziałek. Ja mam jeszcze piątek. Ale bajka z tym. W każdym razie tutaj Spawciu. Spawciu jest to oczywiście tutaj um, lider grupy Pokemon Go P V P Polska. I teraz właśnie jako jeden z właśnie aktualnie trzech, <laughs> trzech graczy z tej grupy udostępniło mi nagrania swoich teamów, którymi prowadzili walkę w ostatnim czasie. I chcieli się z wami podzielić tą wiedzą, jak i też elementami, bo do-, dokładnie nie powiedzieli mi, jak oni tutaj grali. Tylko ja tutaj bazuję na tym, co widzę, żeby wam przedstawić, co jest najważniejsze. Bo tak naprawdę, wiesz, to jest sytuacja, gdzie gracz wie swoje, pros wie swoje, on działa intuicyjnie, ale nie do końca <laughs> wie, jak to przekazać, więc tutaj posiłkują się mną i ja też posiłkuję się nimi z uwagi na to, że takich materiałów nie mam do dyspozycji, żeby wam przedstawić. Także dobra, koniec gadania. Troszeczkę przeanalizowałem te walki, obejrzałem raz. Tak, żeby nie, jakby nie zabijać sobie tego elementu zaskoczenia. Także chciałbym wam przedstawić to z mojej perspektywy po pierwszym obejrzeniu, dokładnie po drugim, bo razem z wami będę oglądał drugi raz. I wy sami też będziecie oglądać dwa razy. Zapewne. Dusia, proszę o spokój. Akurat w tej chwili, kiedy ja nagrywam, musisz coś tam robić? Hello? Cii.
No. Rozpoczynajmy oglądanie. Prędkość na półtorej. Pre... Serio? Startujemy. Tu jest lider, liderem nasz e, Hypno. I zwróćcie uwagę, jak dużo razy będzie potyczek właśnie Hypno kontra tutaj Barboach. To będzie tak naprawdę jak, jak sytuacja walki, e, nie wiem, Zangusa z Zigzagonem. Zobaczycie zresztą. Idealna to jej wymiana. Przeciwnik ma nieefektywne ataki, jednakże mamy atak walczący, więc tutaj super wymiana była. Jednak tutaj atak mroczny ma swoje obrażenia mimo wszystko. Atak normalny, neutralne obrażenia, atak walczący na szybkim ataku robi też spustoszenie. I szybko ładuje oczywiście ataki. Przeciwnik ma szybkie też ładowanie, co też pozwala mu zabłysnąć i powalić no, w dużej mierze naszego przeciwnika. Co jest takiego unikatowego w tym teamie? Zobaczycie zresztą, nie powiem wam zawczasu. Zobaczcie, jednak tutaj klepiemy i chyba jeszcze załaduję. Nie, nie zdążył. Nie wiem czemu, ale powinien już zdążyć zaatakować atakiem normalnym. Tutaj na końcówce załadowaliśmy atak yy, Body Slam, żeby tylko troszeczkę załadować atak. On przeciwnik jeszcze ma dwie tarcze. Obydwoje zresztą. Po jednym Pokemonie straconym dopiero drugi tutaj Venusaur ma połowę H P. To jest duży już progres. Zmiana, zwróćcie uwagę, patrzcie. <laughs> Kolejna sytuacja, powrót e, mistrzów, gdzie wraca jeden do drugiego do sytuacji, gdzie jeżeli pokonają się nawzajem te, te dwa Pokemony, bo to chodzi tutaj. Ta relacja pomiędzy Hypno a Whiskashem polega na tym, żeby sami siebie e, zniszczyli. Whiscash zniszczy tutaj naszego Registeela, a ten musi obronić go i zniszczyć samych tak naprawdę przeciwnika. Bo później jest e, dalej sytuacja, gdzie Wigglytuff walczy przeciwko e, Registeelowi i to już jest wygrane na pewno. Także tutaj będą walczyć o to, który przeżyje i który zada pierwszy atak y, finalny. Zmiana. Czyli dobrze mówię? Nie, tak, Wigglytuff jeszcze jest, nie? Yy, nie, zmiana na, na Venusaura, ta, który nieefektywne obrażenia zadaje, ale stalowy jest super efektywny. Dobra, pomyliłem się, jeśli chodzi o Pokemona, który ma przeciwnik. Tutaj sytuacja, jak widzieliście, yy, relacje muszą być zachowane. Neutralne obrażenia do super efektywnych obrażeń, a neutralne do neutralnych. Tak to było właśnie w przypadku Hypno w stosunku do Whiskasha. Wygraliśmy atak przeciwnika. Bez tarczy odpuszczamy gardę, bo jednak Hypno, wiecie, macie... On ma tak naprawdę mimo wszystko wolne ładowanie, a ma do dyspozycji w tej chwili, musi załadować pełny atak, więc potrzebujemy tej tarczy, definitywnie. Hypno musi mieć tarczę, jeśli chodzi o starcie z Whiskashem. No i tutaj nie musieliśmy, tak naprawdę nie mogliśmy polegać na szybkim ataku, bo Hypno, wiecie, ma wolniejsze ataki. Także tutaj wygrana w ładnym stylu, nie powiem.
Jeśli chodzi o zmiany, zwróciliście uwagę, że Pokémon był wybrany, ten, który kontruje, a później szybka zmiana. Czemu gracz długo czeka w momencie, kiedy jest opóźnienie tego, opóźnienie yy, oczekiwania gracza na wybór Pokémona? Po to, żeby przeciwnik również miał czas na to, żeby mu się odnowił, yy, odnowiło to ta zmiana. To jest bardzo ważne. Teraz jest kolejna walka, ale przez to, że przeciwnik miał możliwość zmiany, my mogliśmy zmienić ponownie również. I mieliśmy kontrę wobec niego po raz drugi. Może zrozumieliście, może nie. W każdym razie tutaj widzicie, jest walka jeden na jeden, wciąż bez tarcz. My wykorzystujemy atak dalej. Body Slam, który tutaj poleci prawie, ale zniszczy go do końca, nie? Nie, jeszcze załadował atak. Pewnie chyba mierzył się z tym, wiecie, klikaniem na potęgę. Body Slam, kończymy przeciwnika, to nam się podoba. Neutralne obrażenia, jak jeden, tak i drugi, więc pozostali na pierwszych pozycjach. Dalej, mamy jeszcze możliwość załadowania ataku na mm, atak walczący, tutaj odpuścimy gardę prawidłowo. Jedna tarcza gdzieś poleciała, nie wiem kiedy. Przy chyba, chyba końcowej walce, końcowym starciu z ym, naszym Tropiusem. Tutaj walka Registeel Mroczny. Mroczny robi swoje obrażenia neutralne. Mamy Focus Blasta, jednak czekaliśmy, żeby załadował, ale żeby tutaj wymusić u przeciwnika tarczę. Czemu? Registeel jest takim świetnym Pokemonem, który wymusza bajta. Czemu? Bo Focus Blast niemalże się tak samo równo ładuje co do Flash Cannona. Więc tutaj ciężko ogarnąć, który to jest który. Focus Blast tutaj pociśnie go ostro, a Flash Cannon tylko zadra zadrapie tak mocno. Tak tutaj, no on jest super ekstra, jeśli chodzi o sytuację, wiecie, po prostu bajta. Dalej, przy tym Pokemonie również jest dobra sytuacja bajta, ale elektryczny jak i ognisty ładują się chyba tak samo, więc dobrze mówię? Tak jest, tak samo się ładują, więc tutaj bajta nie ma jak stosować, aczkolwiek, no, nie ma jak. Zresztą, bo jeżeli się ładuje jeden i drugi tak samo, więc po co używać bajta, jak możemy załadować od razu główny? Zrozumiałe. Dalej kolejna sytuacja, widzicie, Hypno kontra swoja miłość od pierwszego wejrzenia, czyli Whiscash. Hypno kontra Whiscash to jest tak naprawdę tutaj miłość w tych meczach, jak faktycznie to, że nie wiem, powiedzmy drzewa, kwiaty, ptaszki na, na zewnątrz, po prostu miłość jak się patrzy. Zmiana, zwróćcie uwagę. Końco, końcowa walka dalej będzie prowadzona na bazie Hypno przeciwko Whiskashowi.
Przewyborne. Ciśniemy go, atak walczący, pokona go do końca. My jeszcze możemy Logonem załadować, ale to jest bez sensu. W tej sytuacji, chociaż Lokonem pociśniemy? Patrzcie, Lokonem jeszcze go pocisnął. Ten Lokon jest mistrzowski, mimo, mimo wszystko. <laughs> Lokon robi swoje, także tutaj śmiało można niszczyć przeciwnika Lokonem samym. Sytuacja kolejna, tutaj też jest przewaga, jednak tutaj zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ehm, długo czekał, ale załadował kolejny atak. Czemu? Zaraz wam powiem. W tej chwili leci pierwszy Body Slam. Spoko, zostało mu dwadzieścia procent baterii. Niedużo, ale gość próbuje walczyć dalej. <laughs> Sky Attack. Czemu tarcza, czemu tarcza poleciała? Bo tutaj Sky Attack mimo wszystko zniszczy mu jakieś dwie trzecie żyć. To jest spora strata. Tutaj zwróćcie uwagę. No, dwie, trze-, dwie trzecie, dwie trzecie. Zostało malutko, bo tyle pozwolił mu, żeby zostało. Także to jest słabe. I tu mamy kolejny atak. Czemu? Bo zwróćcie uwagę. Od tego zależy, czy będzie miał tarczę. Miał tarczę. Na samej końcówce żyć przeciwnik już zrobił błąd. Chyba że załaduje atak. Ale nie wie, jaki przeciwnik ma atak. Widzicie? Załadował atak. Przeciwnik tutaj nie używa tarczy, fakt faktem. Swoje obrażenia ma, ale najgorszym błędem jest używać tarczy na Pokemonie, który ma mało H P, a nie wiemy, jaki ma przeciwnik, e, Pokemona. Nie wiemy, jakiego Pokemona ma przeciwnik. W ten sposób. To jest najgorsze. Tutaj zmiana, zwróćcie uwagę. Hmm, walczący, super ekstra, stalowy, neutralne. Tutaj Shiftry ma też swoje obrażenia mimo wszystko. Ziemny atak, boimy się ziemnego, stalowym atakujemy, będzie szybszy. I właściwy przeciwnik nie ma tarcz. Tak? Zgadza się? Nie ma tarcz. I teraz mamy jedną tarczę, więc możemy się obronić przeciwko, e, Earthquake'owi, który poleci teraz. Co? Co? Jak to? Czemu? Czemu to poleciał? Chyba wiedział, że tarcza poleci mimo wszystko. Z drugiej strony tak naprawdę nawet to było słuszne. To było słuszne. Full play? Czy trafiasty? Trafiasty. Full play musi lecieć. Full play, no. Na hita. I teraz to daje mu możliwość Focus Blasta użyć. To było sprytne. Nie powiem, to było sprytne. Tylko te zmiany. Liczyć, ile ataków użyje przeciwnik. I zawsze liczyć tak, że będzie minus jeden. Zawsze, jeżeli wymagany atak jest powiedzmy pięć ruchów szybkich, żeby załadować atak, przy czwartym zmienić atak. To jest ważne, nie przy piątym, bo piąty oczywiście wywołuje charge atak, a czwarty jeszcze pozwala, wiecie, zachować tą zmianę. A czwarty serwer jeszcze nie załapie i przy czwartym można zmienić. Ale Pokémon przeciwnik nasz musi mieć troszeczkę więcej H P niżeli jeden cios, który przeciwnik może zadać. Zwróćcie uwagę, Stunfisk, Discharge trochę jedną trzecią żyć zabiera.
Elektryczne, takie neutralne obrażenia. Zwróćcie uwagę, teraz Discharge jeden poleciał, teraz drugi by poleciał, ale boimy się <laughs> mimo wszystko. Discharge robi sporo obrażenia i Mat tutaj bomb, teraz Mud Bomb leci, tak? Mud Bomb. Nie, Discharge także długo się ładuje. I jeszcze zdążył. To jest, to było dobre. Na tyle H P rzadko kiedy się zdarza, żeby jeszcze udało się. Bo jednak ta odpowiedź serwerów nie jest do końca taka, jakbyśmy tego chcieli. Tutaj było słuszne, zostawiając taką sytuację, bo nasz Hypno ma jeden atak załadowany. A tutaj, jak wiemy, no to jego atak długo się ładuje, jeśli chodzi o e, szybki atak. Szybki, długi atak. Też tutaj przy takiej wymianie jeden taki szybki, krótki atak e, był właściwym podejściem, jeśli chodzi o sytuację. Zmiana ataku, dobra, ma jedną tarczę, e, teraz użyje, nie powinien jeszcze. Nie powinien użyć tarczy przeciwnik. Tak jest. I co on ma? Bez tarczy, bez tarczy. I mamy hydropompę. I zwróćcie uwagę, po co jest hydropompa na Azumarilu. Żeby kontrować Registeela w momencie, kiedy sobie nie da rady. Także hydropompa tutaj jest super ekstra w momencie, kiedy mamy starcie, wiecie, bez wyboru. Czyli Registeel kontra Azumarill. No to hydropompa jest takim wyborem przymusowym, jeśli chcemy pocisnąć przeciwnika. A Play Rough tylko i wyłącznie do mirror, mirror matchu. Także jeżeli nie ma mirror matchu, no to Play Rough się do niczego nie nadaje. Chyba że przeciwnik ma atak Pokemona walczącego, no to już jest inna kwestia. Także hydropompa, jeżeli się nie nastawiacie na um, mirror matcha, a jeżeli się nastawiacie na mirror match, czekaj, hydropompa, jeżeli nie ma mirror matcha, a Play Rough, jeżeli jest mirror match. Tak wygląda sytuacja. Przeciwnik chyba się poddał, nie zauważyłem do końca, bo teraz leci kolejna część, bo musiała być nagrana osobno. Przejechali. Powiedzmy, że przejechali. Lecimy z kolejnym meczem. Początek. Hypno oczywiście startuje Stunfisk. Stunfisk jest tutaj taką sytuacją, gdzie to jest taki, takie zastępstwo za Whiskasha. Mimo wszystko szybkie ładowanie, zwróćcie uwagę, jak krótko było do załadowania Discharge'a. Stunfisk robi swoje przy wielu sytuacjach. I chyba z tego co wiem, to on jest jednym z liderów, jeśli chodzi o Pokémony startujące. Tutaj szybka zmiana. Świetna, jednak super efektywny. Mm, wiecie, sytuacja, gdzie mamy Vigorotha przeciwko Deoxysowi, który zawsze ma atak walczący na samym początku, w sensie counter, tak samo jak i nasz przeciwnik, który ma nieefektywny wobec niego. To jest taka sytuacja drażliwa. Przy wyborze, czy ja wiem, tarcza, tarcza. Tutaj musimy, no.
Gdyby był Psychic, szybki był Rock Slide, pocisnąłby go na pewno. Ale zwróćcie uwagę, kolejne ładowanie. Odpuścimy, nie? Jeszcze jedna tarcza. Tutaj matko jedyna. Kolejna tarcza poleciała. Nie mamy tarcz. Tylko po to, żeby załadować atak neutralny, <laughs> który będzie obroniony. Czyli dwie tarcze poleciały tutaj agresywnie wobec siebie. Jednak obronił Pokemona, który troszeczkę mu zadał obrażeń. Sprawdźmy, co tu będzie dalej. Dobra, mamy psychiczny, on będzie miał kamienny, kamienny szybciej się ładuje, a zadaje po takie same obrażenia wobec niego, więc zmiana. Mroczny, drugi mroczny? Czy nie, psychiczny, mroczny broni. Dobra, mamy mrocznego zamiast e, tutaj um, Umbreona, mamy tutaj Scrafty, który też szybko ładuje i ma atak walczący, Para Punch, szybciej ładuje, spoko. Jednak my możemy go pocisnąć, bo on nie ma tarcz. Także tutaj starcie to jest takie ee, szybkie, powiedziałbym szybkie. Dwa na dwa. Registeel ma końcówkę. Deoxys to była tak naprawdę sytuacja... Aj, matko jedyna, współczuję gościowi. Współczuję, bo wyciągnął na do walki gościa, który pozwolił zaatakować swojego kolejnego Pokemona. A tu i ten jest super efektywny, lodowy. No. Także końcówka. Gdyby nie to ta sytuacja z Deoxysem, który <laughs> pozwolił załadować tylko i wyłącznie przeciwnikowi atak. A powiedzmy sobie szczerze, że gdyby zmienił go, na początku był nasz tutaj mm, Stunfisk, a później, gdy policzył ataki Registeela, chociaż trudno jest, bo to szybko ładuje, i w porę zmienił na e, tutaj naszego Deoxysa, to by przys, jakby przyciągnął całą treść obrażeń e, Focus Blasta, a jeszcze by elektrycznym go pocisnął. Podsumowując te walki, szczerze mówiąc tutaj wiele razy agresywnie e, nasz gracz zaatakował i wykonywał decyzje, które mogłyby, wiecie, dojść do sytuacji, gdzie przegrywałby i musiałby się z tego wykaraskać. Ale niekiedy te decyzje były właściwe, bo być może tak jakby tylko czuję, że przewidywał, co będzie na końcu Pokemona. Wiecie, taka sposobność, gdzie oczywiście budujesz teamy przez wiele razy, przez wiele tak naprawdę miesięcy tutaj w tej sytuacji i możesz przewidzieć, jaki Pokemon jest na końcu, bo jednak widzisz, mamy, masz dwa Pokemony. Jeden kontruje to, jeden kontruje to i musimy mieć trzeciego, który broni pozostałe typy. Zawsze buduje się Pokemony tak, żeby jak najwięcej typów wyhaczyć. Więc zawsze, jeżeli mamy dwa Pokemony, jeżeli jesteśmy w stanie ogarnąć trzeci, to jesteśmy tak naprawdę na topie graczy w top pięćset, mimo wszystko.
Jeżeli potrafimy wydedukować, jaki jest trzeci Pokémon, to już widzę Was definitywnie na top, top nawet dwadzieścia. Osoby, które potrafią dedukować, jaki jest trzeci Pokémon na bazie dwóch, wygrywają wszystkie mecze. Bo wiemy tak naprawdę, jakie Pokémony bronić. A później switche, to już wiecie, to już jest inna kwestia. W każdym razie tutaj ta zależność od podejmowania agresywnych decyzji u tego gracza, od spawciu, daje mu zwycięstwa. I to w najmniej oczekiwanym momencie. Widzieliście tutaj nawet sytuację z e, samym Vigorothem, który poszedł na atak przeciwko Deoxysowi, ale on miał zadanie. On miał zadanie pocisnąć przeciwnika. Bo tutaj tak, kamienny, elektryczny, elektryczny, efektywny, troszeczkę dłużej się ładuje, ale, ale efektywny na Registeela, Hypno, tutaj przeciwko Scrafty, robiło się tak nieprzyjemnie. Było sporo tutaj kontr wobec siebie, ale odpowiednia zmiana, agresywne ataki pozwoliły tutaj y, robić roszady, które nie pozwoliły przeciwnikowi zdobyć tej przewagi. To jest bardzo tutaj ważne w tym wszystkim. Nie działać pochopnie na samym początku, wytrzymać swoje i dopiero w kluczowym momencie zmienić. I w tym odcinku to było tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam wszystko, co najważniejsze w tym odcinku przekazałem, jeśli chodzi o te walki. Um, I oczywiście zachęcam do lajkowania, do subskrypcji, bo od tego zależy, czy rośnie kanał. I dzięki Wam rośnie. Ja to widzę. <laughs> Czyli lubicie to, co nagrywam. I oczywiście w tej chwili chyba jako jedyny prowadzę dosyć regularnie e, walki P V P, jeśli chodzi o też prezentację tego wszystkiego. Dziękuję za wsparcie całe. Tyle ode mnie, dziękuję za uwagę, like, subskrypcja, dzwoneczek. To, co od Was oczekuję. I dziękuję. <laughs> Trzymajcie się. Heja!